Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę oliwnik baldaszkowaty. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Oliwnik baldaszkowaty lub baldaszkowy pochodzi z Chin i Japonii, skąd w osiemnastym wieku został sprowadzony do Ameryki Północnej. Nie jest znana dokładna data pojawienia się rośliny w Polsce, zaś jej obecność w Europie można było zauważyć już w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Oliwnik to krzew dorastający do czterech metrów wysokości, w zależności od odmiany. Cechuje go rozłożysty pokrój o dwubarwnych liściach. Od kwietnia do maja krzew wypuszcza rurkowate kwiaty, cechujące się pięknym, słodkim zapachem. Co ważne, oliwnik jest rośliną silnie miododajną, przyciągając do siebie pszczoły. Owoce oliwnika dojrzewają już we wrześniu. Jednak najlepszy smak uzyskują dopiero pod koniec października. Plony przybierają czerwony lub żółty kolor. Ich piękne, intensywne odcienie sprawiają, że oliwnik jest doskonałą ozdobą jesiennego ogrodu. Co ciekawe, niezerwane owoce nie marnują się, gdyż zimą stają się pożywieniem dla ptaków. Poza tym, że oliwnik baldaszkowy jest atrakcyjnym krzewem użytkowym, jest także łatwy w uprawie. Wprawdzie najlepiej czuje się na słonecznych stanowiskach oraz na żyznych, przepuszczalnych i umiarkowanie wilgotnych podłożach, poradzi sobie też w niewielkim półcieniu. Może mieć w ogrodzie sporo zastosowań. Ze względu na krzaczasty pokrój, doskonale nadaje się do tworzenia żywopłotów, które w sezonie letnim znakomicie chronią przed wiatrem, kurzem, zanieczyszczeniami i wzrokiem sąsiadów. Z owoców można robić soki i dżemy, które mają dużo witaminy C.